Witam wszystkich serdecznie, SHEM po tej stronie, a przede mną po raz kolejny mam nowiutki telefon. Tym razem jest to Motorola Moto G. Telefon został sprowadzony z Anglii, jest to model XT1032. Egzemplarz, który mam przed sobą, jest 8-gigabajtowy. Jak widać na pudełku, urządzenie zostało wyprodukowane przez Google, które przejęło Motorola. Urządzenie kupiłem za 130 funtów w sieci Phones for You w Anglii. Nie posiada ono SIM-locka, więc działa w każdej sieci. Na początek rozpakujmy urządzenie. Po otworzeniu pudełka widzimy telefon, który na chwilę odstawię na bok. W pudełku mamy dodatkowo kabel USB do ładowania. Niestety nie ma tutaj ładowarki ani zestawu słuchawkowego. Dodatkowo w pudełku znajdują się jeszcze instrukcje obsługi i użytkownika. Instrukcja jest bardzo fajna, pokazuje nam praktycznie wszystkie podstawowe funkcje telefonu. Więc przejdźmy do samego urządzenia. Na początek zdejmę folię ochronną z ekranu. Ekran telefonu jest pokryty szkłem Gorilla Glass 3, więc powinien być całkowicie odporny na jakiekolwiek zarysowania. Po lewej stronie telefonu nie znajdziemy żadnych przycisków. U góry mamy wejście na słuchawki, czyli zwykły headphone jack. Po prawej stronie urządzenia mamy przycisk power, czyli włącznik i przyciski regulacji głośności. Na dole urządzenia znajduje się port micro USB. Z tyłu urządzenia znajdziemy kamerę oraz flash LEDowy. Tylnią obudowę urządzenia można zdjąć. Po zdjęciu obudowy właściwie nie zobaczymy nic, gdyż bateria w urządzeniu nie jest wymienna, więc jedyne co to mamy możliwość włożenia karty microSIM z prawej strony urządzenia. Motorola dodatkowo sprzedaje 7 tylnych klapek w różnych kolorach, abyśmy mogli dowolnie personalizować nasz telefon. Całe urządzenie jest pokryte warstwą hydrofobową, więc nie musimy się obawiać delikatnego popryskania wodą lub chować urządzenia podczas deszczu. Jeżeli chodzi o specyfikację techniczną, to telefon ma 129,9 mm długości, 65,9 mm szerokości i 11,6 mm grubości. Waży 143 gramy. Ekran telefonu ma rozdzielczość 720 na 1280, czyli jest to standardowe HD. Ekran ma przekątną 4,5 cala i gęstość pikseli 326. Urządzenie posiada procesor Qualcomm Snapdragon 400, wyposażony w czterordzeniowy procesor 1,2 GHz Cortex A7. Jeżeli chodzi o chip graficzny, to mamy chip Adreno 305. W urządzeniu znajduje się 1 GB pamięci RAM. Telefon posiada również wbudowaną funkcję radia oraz Bluetooth 4.0. Niestety nie znajdziemy tutaj technologii LTE ani NFC.
Gdy włączymy już urządzenie, wciskając przycisk Power, powita nas chyba najładniejsza animacja bootowania, jaką kiedykolwiek widziałem w telefonie. Jest ona naprawdę dobrze dopracowana i od razu czujemy, że mamy w ręku bardzo fajne urządzenie. Gdy po raz pierwszy włączymy nasz telefon, ukaże nam się okno konfiguracji. Mamy tutaj możliwość ustawienia języka, oczywiście do wyboru jest również język polski. Następnie możemy połączyć się z siecią Wi-Fi. Musimy jeszcze zaakceptować informacje o poufności danych. Następnie mamy możliwość skonfigurowania naszego konta Google oraz możemy skorzystać z aplikacji Motorola do migracji danych z poprzedniego urządzenia. Urządzenie pracuje pod kontrolą Androida 4.3 Jelly Bean, lecz producent zapowiedział już aktualizację pod koniec stycznia do najnowszego Androida 4.4 KitKat. W ustawieniach telefonu znajdziemy dodatkową opcję ID urządzenia Motorola, w którym możemy ustawić ID naszego urządzenia tak, abyśmy mogli je zlokalizować w przyszłości i korzystać z aplikacji MotoCare. Troszeczkę wyżej znajdziemy również ustawienia dotyczące polityki prywatności firmy Motorola. W 8-gigabajtowej wersji urządzenia 5 GB jest dostępnych dla użytkowników. Urządzenie posiada wbudowaną baterię 2070 mAh, które powinny bez problemu pozwolić nam na cały dzień nawet intensywnej pracy. W telefonie znajdziemy preinstalowane wszystkie aplikacje od Google, poczynając od dysku Google po Gmail, YouTube, przeglądarkę Chrome itd., itd. Z dodatkowych aplikacji od Motorola znajdziemy na przykład aplikację Motorola Assist, która pozwoli nam na przykład zdalnie wyciszyć dzwonek lub włączyć automatyczne odpowiedzi podczas spotkań lub wyciszyć telefon w nocy. Dodatkową aplikacją jest aplikacja MotoCare. Tutaj możemy znaleźć odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania lub bezpośrednio skontaktować się z punktem obsługi klienta poprzez połączenie telefoniczne lub czat. Na liście aplikacji znajdziemy również Motorola Migrate. Jest to aplikacja, która pozwoli nam łatwo przenieść dane z naszego starego telefonu na nowy. Ponieważ urządzenie ma wbudowane radio, na liście aplikacji znajdziemy również radio FM. Gdy włączymy słuchawki, mamy możliwość słuchania lokalnego radia. Jeżeli chodzi o wydajność, to w teście Antutu Benchmark Motorola Moto G uzyskała wynik 17 077. Jest to lepiej niż Google Nexus 4. Urządzenie bez problemu poradzi sobie również z grami takimi jak Modern Combat 4. Jak tutaj widać, nie ma żadnych lagów, wszystko działa płynnie i gra naprawdę wygląda wyśmienicie. Również gra Real Racing 3, uważana za jedną z najbardziej wymagających dla urządzeń, działa bez zarzutu.
Jeżeli chodzi o wyświetlacz, jest on najwyższej klasy. Zarówno kąty widzenia, jak i kontrast, jak również reprodukcja kolorów są na najwyższym poziomie. Nie ma tutaj naprawdę o co się doczepić. Wszystko wygląda przepięknie. Teraz pokażę Wam przykładowe wideo puszczone z YouTube'a w jakości HD. Proszę bardzo. Jak widać, wyświetlacz jest najmocniejszym elementem tego telefonu. Jest to na pewno coś, co wyróżnia Motorola Moto G spośród innych urządzeń ze średniej półki. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku na urządzeniu, to również jest ona bardzo przyzwoita jak na urządzenie mobilne. Nie jest to może najlepszy dźwięk, ale na pewno wystarczy, żeby pokazać komuś filmik na telefonie i zarówno głośność, jak i jakość dźwięku będzie wystarczająca. Dzięki lokalizacji głośnika w tylnej, środkowej części urządzenia również nie będziemy blokować głośnika podczas grania w gry, tak jak ma to miejsce w wielu telefonach, w których głośnik zlokalizowany jest na dole urządzenia. Motorola Moto G, jak już wcześniej wspomniałem, posiada 5-megapikselowy aparat z diodą LED. Gdy wejdziemy w aplikację aparatu, gdy przeciągniemy palcem od lewej strony urządzenia, uzyskamy dostęp do ustawień. W ustawieniach mamy możliwość włączenia opcji HDR, ustawienia lampy błyskowej, ustawienia ostrości i ekspozycji. Mamy również opcję panoramy, geotagingu, czyli dodawania koordynacji GPS, z aspektu zdjęć z 4:3 na 16:9 oraz możliwość włączenia lub wyłączenia. Poprzez przeciągnięcie palcem po ekranie w górę mamy również możliwość robienia zdjęcia z czterokrotnym zoomem. Niestety przekłada się to na utratę jakości zdjęć, więc no raczej przy 5-megapikselowym aparacie nie radzę używać tej opcji. Jeżeli chodzi o jakość zdjęć zrobionych Motorola Moto G, to z tym niestety aparat nie radzi sobie za dobrze. Przez to, że ma jedynie 5 megapikseli, zdjęcia nie mają zbyt wiele detali, a na powiększeniu widać szumy. W opisie filmiku znajdziecie oczywiście link do mojego dysku Google, w którym możecie zobaczyć wszystkie zdjęcia w oryginalnym rozmiarze. Jakość nagrań zarówno w zwykłym, jak i w zwolnionym tempie niestety nie jest zbyt dobra. Na wideo widać bardzo wiele szumów. Poniżej zamieszczę również link do kilku filmików, które nagrałem Motorola Moto G, więc zajrzyjcie tam, jeżeli chcecie sprawdzić, jaka jest jakość tych filmików. Funkcja panoramy w telefonie pozwala nam zrobić zdjęcie panoramiczne poprzez jednostajny ruch ręką w jednym kierunku i zrobienie pięknej panoramy. Tutaj Motorola radzi sobie o wiele lepiej. Panorama jest dobrze złożona, nie ma żadnych artefaktów, więc myślę, że jest to naprawdę fajna funkcja w tym telefonie. Podczas robienia zdjęć lampą błyskową niestety zdjęcia wychodzą bardzo ciemne, pomimo tego, iż dystans od piłki, którą fotografowałem, był niewielki. Również za drugim razem przy próbie zrobienia podobnego zdjęcia ze zmianą dystansu, zdjęcie po raz kolejny wyszło bardzo ciemne.
Na koniec jeszcze odpowiedź na pytanie, czy warto kupić Motorola Moto G. Moim zdaniem jak najbardziej warto. Jeżeli poszukujecie urządzenia ze średniej półki, z najlepszymi specyfikacjami, który na pewno Was nie zawiedzie, a Android działa na nim płynnie i możecie grać we wszystkie gry, Motorola Moto G na pewno jest odpowiedzią. W dodatku ma przepiękny wyświetlacz, bardzo fajną budowę i na pewno nie zawiedzie przeciętnego użytkownika. Jeżeli podobała Wam się moja recenzja, to proszę kliknijcie lajka pod filmikiem oraz subskrybujcie mój kanał. Dzięki i do zobaczenia.